Kochani, ja nie mogę w to uwierzyć, po prostu nie mogę w to uwierzyć. Już doszedł nowy element tutaj, już postawiłam ten parawan, siostra. Dobrze, siostra Maria już jest ze mną. Siostra Mario, chodź, pokaż się, bo już ratunku szukałam dwukrotnie, więc siostra Maria przyszła ratować sytuację. I, i stwierdziłyśmy, że no coś jest na tyle nie tak, że nie wiem, będziemy rozszyfrowywać sprawę na przyszłość, ale na razie, jak sąsiadki nam przychodziły pod oknem, na razie po prostu nagrywamy te dwa, trzy zdania po to, żeby była jakaś przynajmniej jakaś ciągłość. Te trzy krótkie live'y umieścimy, będą do usłyszenia, do odsłuchania w takiej formie, jak się nagrały. Natomiast pomyślimy, jak, jak to zrobić, żeby te przyszłe live'y się udawały, albo, albo po prostu będziemy nagrywać zwyczajnie tak, nagrywać klasycznie i umieszczać jako gotowe filmy, bo to się nam do tej pory super udawało. Siostra Maria wszystko świetnie e, ładowała e, i u, jak to się nazywa? No bo po angielsku byś powiedział download i co?
Upload.
Upload, a po polsku? Ładowanie?
No, można to tak nazwać.
Upublicznianie?
O, jak zwał, tak zwał.
Jak zwał, tak zwał, w każdym razie treści o modlitwie się pojawią i komuś, komu zależy, żeby się nie pojawiły i wiemy, że, że wróg naszego zbawienia naprawdę tego nie chce, żebyśmy my wszyscy wzrastali w życiu modlitwy, żebyśmy o tej modlitwie rozmawiali, naprawdę żebyśmy się modlili, żebyśmy się umacniali w tym. Więc dlatego to też jest dosyć zrozumiałe, że takie trudności się dzieją. Nie chcę wszystkiego tak, wiecie, spirytualizować i, i upatrywać się działania złego ducha we wszystkim, ale, ale w tym akurat to wydaje się dosyć oczywiste, że jemu się to nie podoba i będzie przerywał. Ale, ale my się nie poddajemy i jako takie ostatnie przesłanie tego wieczoru, tego nagrania, bo nie wiem, kiedy mi przerwie, może przerwać za minutę. Siostra Maria mówi, siostro, nagraj dwie minuty, bo więcej może nie pójść, więc nagrywam te dwie minuty, żeby powiedzieć wam, kochani, nie zniechęcajcie się. Niech to będzie główne przesłanie tego pierwszego live'a o modlitwie. W waszym, waszym życiu modlitwy i waszym dążeniu do wszystkich duchowych, dobrych celów nie zniechęcajcie, bądźcie cierpliwi, bądźcie wytrwali i walczcie, walczcie. Łaska Boża jest z wami. Wiedzcie o tym, że naj-, zawsze jest pierwszeństwo łaski. Pan Bóg naprawdę łaskę wam daje, ale chce waszego współ-, waszej współpracy. Chce, żebyście się zaangażowali w to, żebyście też podjęli walkę. Więc to jest też ta nasza walka bardzo widoczna w tych przerywanych transmisjach. Nie zniechęcamy się, nie wycofujemy się i mamy tą cierpliwość, żeby szukać rozwiązań i, i wrócić do was.
Bądźcie proszę z nami przez Facebook, przez Instagram na Blisko Rahamim i tam szukajcie informacji, co będzie dalej. Czy w przyszłą niedzielę coś damy. Siostra Maria tutaj miała taką też intuicję, że może co, że niedziela jest przeładowana, tak?
No, trudno powiedzieć.
Może, może tak być. No musimy poszukać przez ten czas, jak będziecie mieli pytań.
Ale mam takie wrażenie, że internet słabiej działa w niedzielę.
No właśnie.
Tym bardziej o takiej godzinie.
No właśnie, więc może tak jest, że wy tu piszecie o burzach.
Może coś być tutaj.
E, może burze też. No nie ma burzy akurat.
No, różne rzeczy też mogą być.
No, także będziemy szukać przyczyn, ale, yy, ale co?
No, zobaczymy.
No właśnie. Przez Facebook i przez Instagram w najbliższych dniach damy wam, wam informacje, gdzie dalej się będą pojawiały te, gdzie i kiedy, w jakiej formie się będą pojawiać nasze spotkania o modlitwie. Czy coś nagramy, czy będzie kolejny live, czy w ten sam termin, tydzień, czy w jakiś inny termin. E, Przydałby się ciąg dalszy. No oczywiście, żeby się przydał. Oczywiście. Trzeba pomyśleć nad szybkością neta. No dobrze, zapytamy, zapytamy naszego informatyka.
O, tak. Mm.
U nas deszcze i słaby zasięg. No właśnie. Gdzie ma być większa chwała Boża, to i trudności są większe. Amen.
Ktoś wyciągnął wnioski.
O! Siostra Loretta, ale to chyba nie nasza siostra Loretta, yy, tylko siostra Loretta z jakiegoś innego zgromadzenia, bo my też mamy siostrę Lorettę. Ale pozdrawiamy tą siostrę Lorettę i tą naszą też, która pewnie nie jest teraz na live'ie, ale którą kochamy szczerze. Także da, tak, te wszystkie wasze sugestie sprawdzimy. To, co nam się zrodziło jako ewentualne źródło tych zakłóceń, też sprawdzimy. I trwamy w cierpliwości, w wytrwałości, nie zniechęcamy się i modlimy się za siebie nawzajem. I za wszystko to, co udało się dzisiaj powiedzieć, czym się udało dzisiaj podzielić. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pozdrawiamy Was z Łagiewnickiego podwórka, z naszego łagiewnickiego biura, w prostocie, w biedzie naszej. <laughs> Niech to wszystko takie, jakie jest, niech będzie miłe Bogu, niech będzie służyło Wam i idziemy do przodu. Do zobaczenia, kochani, dobrego niedzielnego wieczoru. Z Bogiem.